Myślę, że warto spojrzeć na zagadnienie innowacyjności na kolei na tle innowacyjności gospodarki w ogóle. A pierwsza konstatacja jest taka, że według mojej oceny środki, jakimi dysponuje budżet państwa, jakie budżet państwa yy, przeznacza na inwestycje i na innowacje i związane z tym no, inwestycje w nowe produkty, w nowe technologie, yy, są zupełnie niezłe. Powiedziałbym, że w odróżnieniu od lat minionych całkiem przyzwoite. Problem jest gdzie indziej, problem jest w ich alokacji. Wymyślono różne skomplikowane procedury właśnie alokowania tych środków poprzez konkursy, poprzez granty, poprzez różnego rodzaju konkurencję pomiędzy ośrodkami, które składają się na ten. I to jest wszystko bardzo dobrze, bo oczywiście muszą zwyciężać projekty najciekawsze. Natomiast e, ogrom tych zadań, które stoją przed komisjami, które przyznają te środki, jest taki, że w efekcie jakby brakuje troszkę linii strategicznej. No powinniśmy zdecydować się na coś. Myślę, że kolej jest właśnie taką linią strategiczną, to znaczy się cały czas zmierzamy do mm, narodowego programu strategicznego w obszarze kolei. E, mamy w tej chwili bardzo dobre zaplecze naukowe, e, tak w szkołach wyższych, jak i w instytutach badawczych. Można odpowiednio rozdać pracę jakby e, tym osobom, natomiast w tej chwili dominuje właśnie poprzez ten taki troszkę chaotyczny sposób alokowania środków, dominuje właśnie taki chaos, że tak jakby samo się reguluje to wszystko, co niby w kapitalizmie jest dobrze, no ale oprócz tego trzeba mieć pewną, pewien pomysł na to, w którym kierunku się rozwijamy. Jeżeli założenia polityki transportowej rządu, o której dzisiaj była mowa, stanowią o tym, że należałoby przede wszystkim rewitalizować linie, modernizować te linie, które już mamy, podnosić prędkości maksymalne pociągów. Jak słusznie powiedziano, pojawienie się prędkości dwieście plus na polskich liniach, czyli dwieście dwadzieścia prawdopodobnie oznacza, że wchodzimy do klubu kolei dużych prędkości, bo to już będzie linia dużych prędkości zgodnie z e, dyrektywami europejskimi. No to właśnie pomysł na to, żeby rozwijać taką technologię, która jest związana z tą modernizacją, z tą rewitalizacją, jest chyba pomysłem no, komplementarnym czy wręcz wspomagającym, który pozwoli, aby ten cel w możliwie krótkim czasie osiągnąć i to osiągnąć w sposób możliwie najlepszy, ponieważ e, świat idzie naprzód, rozwijają się nowe technologie w różnych obszarach, w różnych kierunkach. Jeżeli nastawiamy się na istniejącą sieć i jej doskonalenie, to należy tak modyfikować i tak do warunków polskich dostosować technologie, innowacje i prowadzić proces innowacji czy poszukiwania innowacji nowych, aby proces tej modernizacji technologicznej wspomagać właśnie w odniesieniu do istniejącej infrastruktury.